Nie szkodzi. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, dość często tutaj uczestniczę w tej waszej akurat dyskusjach, to w obecności na sesjach, ale nigdy nie zabierałem głosu. W tej nowej kadencji, w tej chwili postanowiłem zabrać, dlatego że źle się dzieje w sprawie demokracji na terenie naszej gminy. Dlaczego? Dlatego spotkało mnie takie chamskie, w zasadzie przykre zdarzenie. W sobotę odbywało się zebranie strażackie w miejscowości Barcino. Jak wiemy wszyscy, straż jest utrzymywana z funduszy gminnych. Jest naszą strażą, prawda? Wszyscy na to płacimy podatki. W związku z tym, że frekwencja była mała, ale chciałem zabrać głos ja na tym zebraniu. Uważam się, że jestem strażakiem od ponad 40 lat, no ale chamski wybryk pana przewodniczącego zebrania, pana Gajka, który akurat prowadził to zebranie, oświadczył mi, że nie jestem członkiem, nie mam prawa zabierania głosu. Ja pamiętam te czasy, bo od 40 ponad lat uczestniczę w zebraniach strażackich, że kiedyś na zebraniach cała wieś przychodziła. Jeszcze niedawno pół wsi było. Pytam się, co straż robi, że odgania społeczeństwo od działalności społecznej i wspomagania tej straży. Pamiętam, że myśmy się kiedyś też utrzymywali, jeszcze jak ja zarządzałem strażą pożarną w Barcinie, prawda, no, to było więcej tych sponsorów jak składek strażackich. Dzisiaj dużo ludzi nie chce tych członków płacić składek, dlatego że wszystkie składki strażackie są przepijane. I nie miałbym jeszcze nic do tego. Była pani burmistrz, która reprezentuje gminę, jest gospodarzem. Chciałem kilka pytań zadać. Po pierwsze, chciałem zrezygnować z przynależności do tej straży, bo dla mnie jako dla obywatela i działacza społecznego jest wstyd przynależność do takiej straży jak w Barcinie. Po drugie, źle się dzieje, że straż prywatna robi się prywatna, dlatego że w budynkach remizy strażackiej, która jest przeznaczona na działalność statutową, przetrzymuje pan sołtys, który jest również strażakiem i prezesem tej straży, przetrzymuje swój sprzęt rolniczy, ciągniki, nie ciągniki. Pytam się, jak zajdzie w nocy wyjazd do pożaru, kto wyprowadzi z bramy ten ciągnik, żeby samochód mógł wyjechać. Interweniowała już w tej sprawie policja, prawda, bo mieszkańcy okoliczni, którzy tam mieszkają, zgłaszali to, że pijaństwa się dzieją w tej remizie, sprzęt rolniczy jest trzymany w tej remizie, prawda, a pani burmistrz w tym wypadku W sobotę na zebraniu strażackim tym nie zareagowało jako gospodarz, przypuśćmy, tych obiektów i gospodarz Straży Pożarnej, dlatego że gmina, mówię, finansuje to. I dlatego uważam, że takiego chamstwa dalej być nie może. No, ja zgłosiłem ten fakt, przypuśćmy, na policję, dlatego że po tym zebraniu zamiast się rozejść, tak jak godnie przyjechali tam zjeść jakiś posiłek czy tego, do trzeciej godziny nad ranem strażacy urzędowali w tym, obrzygali obok szkoły, a ustawa wyraźnie mówi, zabrania się organizowania imprez alkoholowych na terenie i obiektach szkolnych. Dlatego no, jestem zbulwersowany tym, no, bo żeby pani burmistrz jeszcze powiedziała, zwróciła panu Gajkowi, który jest no, organem podległym gminie jako prezes Ochotniczej Straży Pożarnej, że zachowuje się niedemokratycznie, no to jeszcze może bym odpuścił tą sprawę, ale w tej chwili będę ruszał ją i u prezesa Zarządu Wojewódzkiego Ochotniczej Straży i u prezesa Zarządu Głównego Ochotniczej, dlatego że jednego i drugiego znam, ale nie dlatego, że ich znam, tylko wiem, że to są ludzie uczciwi i zajmą się tą sprawą. A druga sprawa, to tu jak kolega radny Kluk nadmienił, wczoraj zgłosiła się do mnie akurat przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich z Barcina. Są to w większości no, koło gospodyń wiejskie, nie współdziała w tej chwili z Radą Sołecką, dlatego że Rada Sołecka akurat no, pozabierała im sprzęt, nie mają jak działać, ale na terenie i w tej chwili dostali pismo wczoraj, że mają zdać, koło gospodyń wiejskich ma zdać wszystek sprzęt, to znaczy talerze, nie talerze, to wszystko i ubrania nawet, które są, a mi się wydaje i w tamtym roku, i w tym roku w Jezierzycach naszą gminę reprezentowało koło gospodyń wiejskich z Barcina i Barcino zajęło w tym roku też pierwsze miejsce w daniach tej kapusty całej. No, mi się wydaje, że chyba przynosi chlubę naszej gminie, a nie to, żeby te koło można było, dlatego, bo sołtys chciałby przejąć wszystek sprzęt dla siebie. Przejął już kosiarki, przypuśćmy, które do dnia dzisiejszego już są wszystkie zepsute. Wiem dlatego, że jako przewodniczący Rady Kościelnej chciałem na jesieni skosić koło kościoła. Nie mogłem dostać żadnego sprzętu, bo się okazało, sprzęt jest popsuty. Nowy grill, który był gazowy, prawda, jest już spalony prawdopodobnie. No, gdzieś w remizie strażackiej urządzali sobie jakoś popijawę i spalili po pijanemu. No i dlatego prosiłbym tutaj panią burmistrz i pana przewodniczącego, żeby wpłynęli na to, że jednak niech te koło gospodyń wiejskich w tych Barcinie też działa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za pana wystąpienie. Pana wypowiedź była bardzo wielowątkowa, w związku z czym no, ja nie jestem, że tak powiem, przygotowany do tego, żeby odpowiadać na pana pytanie. Nie wiem, czy pani burmistrz będzie chciała odpowiadać.
Aha. Ja tylko jedno, ja myślę, tutaj oddam głos panu sekretarzowi.
Proszę.
OSP jest stowarzyszeniem samodzielnym. Jeżeli chodzi o kontrolę ze strony gminy, kontrolujemy wydatkowanie pieniędzy. Zadaniem OSP jest zapewnienie bezpieczeństwa w gminie i są odpowiednie organy do tego powołane, które to kontrolują. Jeżeli chodzi o sytuację na tym zebraniu, pan Stanisław Gajek został wybrany na przewodniczącego zebrania i on decydował, komu na tym zebraniu oddać głos. Tak jak tutaj pan przewodniczący decyduje, komu udzielić głosu, tak tam został pan Gajek wybrany przewodniczącym zebrania i on decydował. Z tego co wiem, argument jedyny był taki, że w ubiegłym roku zarząd OSP Barcino wykluczył pana Edwarda Bubnowskiego z członka OSP, drużyny OSP i to był argument, że nie jest członkiem. Tutaj nie możemy wnikać. Pan Gajek prowadził zebranie, to była jego decyzja. To resztę poproszę pana sekretarza.
Pan sekretarz, bardzo proszę.
Jeszcze dwa słówka tylko.
Ale na koniec dwa słówka, pan sekretarz, teraz bardzo proszę.
Postaram się do wszystkiego tak ustosunkować, tak tylko jak pan przewodniczący powiedział, taka wielowątkowa wypowiedź. Krótko. Tutaj pan podniósł, iż w szkole pito alkohol, tak? Z tego co wiem, była policja na miejscu, którą, jak pan powiedział, pan sam zadzwonił, wezwał. No i z tego co mi wiadomo, policja nie stwierdziła, by strażacy pili alkohol. Bo pan nawet takie stwierdzenie wyraził, że strażacy tam straszne pijaństwo. No nie przesadzajmy, tak? Ja akurat tam no nie uwierzę, że nasi strażacy tylko piją, nic innego nie robią. Ale była policja, krótko, nie stwierdziła, by był pity alkohol na terenie szkoły. Jeżeli chodzi teraz o ciągnik, że w budynku remizy jest trzymany sprzęt rolniczy. Też z tego co wiem, to były ustalenia z panem Ferlinem, tutaj naszym pracownikiem. Chodzi o to, że często samochody, które się zakopują, no jedynym sprzętem, jakim można go wyciągnąć, jest właśnie ciągnik, a przy tych dużych mrozach, które były, ciągnik by po prostu też i nie odpalił, tak, gdyby stał na zewnątrz. I z tego co wiem, no więcej wyjaśnień to można z panem Ferlinem jeszcze ustalić, ale z tego co wiem, to pan sołtys uzgadniał i był wręcz o to proszony. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o ten sprzęt kół gospodyń wiejskich. Byłem na zebraniu, no już spory czas temu, na zebraniu wiejskim w Barcinie i pamiętam dokładnie, że sprawa tego sprzętu była głosowana przez zebranie wiejskie i sprzeciwem, czy wstrzymującym się jednym głosem zostało ustalone, że sprzęt, który jest w posiadaniu koła gospodyń, a który no wcześniej był poprzedniej Rady Sołeckiej, ma zostać przekazany obecnej, a gdy przy zmianie warty ma być przekazany kolejnej Radzie Sołeckiej. Tu warto jeszcze podnieść taki argument, iż proszę Państwa, jeżeli coś jest kupowane z funduszu sołeckiego, tak, za pieniążki publiczne, To jest dalej cały czas majątkiem naszym, wspólnym, tak? A nie jest czy wygrana w jakimś, bo to jest, zauważyłem to już, to nie jest pierwszy raz, że jeżeli ktoś wygra, tak, koło gospodyń, czy wygra urząd, to nie jest to własnością burmistrza, tak, czy osoby, czy koła gospodyń pani XY, tylko własnością wsi, czy dajmy na to gminy, tak? I na to powinniśmy zwrócić uwagę, bo to są publiczne pieniążki. A to już nie jest chyba pierwszy raz, że ktoś coś wygrywa, odbiera nagrodę i ją sobie bierze do domu, bo myśli, że jest jego. To chyba wszystko, chyba że pan ma jeszcze jakieś dodatkowe pytania.
Czy ja bym mógł tutaj coś...
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie do radcy prawnego. Koło gospodyń wiejskich to jest, ja tak rozumiem, to jest koło gospodyń, a Rada Sołecka to jest Rada Sołecka. Więc jeżeli koło gospodyń, chcę skończyć, jeżeli koło gospodyń płaci składki po 5 zł miesięcznie i coś tam sobie kupią, to jest Rady Sołeckiej czy koła gospodyń? Więc jeżeli koło gospodyń z tych składek zakupi produkty, jedzie gdzieś tam, gdzieś tam, wygra konkurs i dostaje na przykład serwis czy coś, to jest to Rady Sołeckiej czy koła gospodyń?
Koła.
Więc dziękuję bardzo, ja teraz wiem, czyj to jest sprzęt i kogo.
Ale ja tutaj jeszcze...
Jeżeli koło gospodyń wygrywa lub dostaje w prezencie, no to jest koła gospodyń. Co ja, sołtys biedny, mam do garów?
Ja tutaj jeszcze...
Koła gospodyń, mnie chodzi o stowarzyszenie.